Cześć, w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam powiedzieć troszkę o tym, jak uprzyjemnić sobie podłączanie naszego samochodu elektrycznego do ładowania. Tak jak pewnie wiecie, dużym problemem jest duża ilość aplikacji. No i przez tą dużą ilość aplikacji mamy problem. Jest minus dziesięć stopni, wielki deszcz, a my w telefonie szukamy, czy złącze numer pięć, czy złącze numer dwa, czy ono jest aktywne, czy nie. No i pojawia się pewien problem i pojawia się pewne zdenerwowanie przez to, że ładowanie jest utrudnione. No i z pomocą przychodzą nam karty do ładowania, dzięki którym nie musimy się zastanawiać, czy nasza ładowarka to ładowarka numer cztery, czy ładowarka numer dwa, no bo wiemy dobrze, że tych ładowarek w, w tych dużych hubach jest już coraz więcej, no i przez to mogą się pojawić kłopoty. A dzięki takim kartom, którą pierwszą z nich zamówiłem sobie w firmie Elocity, przyszła do mnie listem, dzięki temu szybko zbliżając moją kartę do ładowania jestem w stanie uruchomić ładowarkę. Jak wygląda ten list? Witamy w Elocity. Elektromobilność to nie tylko samochody. No tak naprawdę jest to pierwszy taki unboxing. Nasza karta jest przypisana do nas, więc system od razu wie, że startujemy ładowanie właśnie z naszej karty. Tutaj na niej pojawia się informacja dotycząca numeru naszej karty. Pojawia się informacja o tym, co zrobić, kiedy ta karta gdzieś tam zostanie znaleziona. Zdaję sobie z tego sprawę, że wszyscy możecie teraz powiedzieć, po co mi to? Mam Teslę, podłączam się na Superchargerze, nie potrzebuję żadnych kart. Oczywiście, ale tych ładowarek Tesli nie jest aż tak dużo. Tych ładowarek innych marek zdecydowanie ilościowo jest ich o wiele, wiele więcej i taką wiodącą prym firmą, która łączy właśnie samochody elektryczne, czyli nas, użytkowników tych samochodów elektrycznych, z dostawcami ładowarek, dostawcami energii elektrycznej, jest firma Elocity. Ona pozwala nam dynamicznie znaleźć ogromne ilości stacji ładowania. Czy to będzie Lidl, czy to będzie Ecoen, czy to będzie Polenergia. Tak naprawdę jesteśmy pewni, że dzięki tej firmie dojedziemy do celu. Druga oczywiście taka dosyć popularna Greenway. Tutaj z Greenwayem jest różnie, bo tak jak wiecie, w Greenwayu ceny są dość wysokie, jeżeli nie posiada się abonamentu. Jest to niezwykle również popularna sieć. Ja staram się na Greenwayu ładować przede wszystkim z ładowarek, ładowarek A C. Zdecydowanie tam to ta cena energii elektrycznej jest dużo tańsza i też lubię szybko wpaść do, na jakieś zakupy, podłączyć się szybko i używać również karty Greenwaya do wystartowania naszego ładowania.
Tak jak widzicie, firma Polenergia dostarczyła mi, dostarczyła mi w tym no całkiem fajnym pudełku kartę dla mnie. Zobaczcie, jak wygląda sytuacja. Po pierwsze, przywitali się ze mną. Jeżeli chcę mieć więcej pytań, dostałem tutaj numer telefonu kontaktowego oraz dostałem e-mail dotyczący stacji ładowania. No, nie spodziewałem się, szczerze mówiąc, chociaż to pudełko troszkę mi w pokoju pachniało. Ja je odpalam i otwieram dzisiaj pierwszy raz. Natomiast są tutaj w zestawie perfumy samochodowe. Ja ostatnio kupiłem na święta znajomym właśnie perfumy i nie było tam za bardzo napisane, czy one są perfumami samochodowymi. No i mam ogromną nadzieję, że nie zaczęli się nimi psikać. Także mamy do wlotu powietrza dodatkowe perfumy, które sobie możemy dorzucić. Nie było to opisane w zamówieniu, także jest to taki miły dodatek, a nie był, nie był to tani bajer ta karta. Oraz oczywiście, tak jak tutaj widzicie, właśnie karta tym razem firmy Polenergia. Z tyłu dostaję numer karty i wystarczy tą kartę zbliżyć po podłączeniu samochodu do ładowania i dzięki temu nasze ładowanie uruchamia się dużo szybciej. Także ja od razu wrzucam ją do schowka. Tutaj mamy oczywiście dużo więcej informacji, bo jeżeli uruchomicie nawet to ładowanie z karty, to gdzieś pewne informacje dotyczące tego ładowania, status ładowania jak najbardziej będzie widoczny, więc mimo wszystko możecie sobie jak najbardziej łączyć to użytkowanie karty oraz użytkowanie aplikacji. Na pewno niezwykle ułatwia to podróż, na pewno warto mieć takich kart jak najwięcej, tym bardziej, że nie musimy ich nosić w portfelu, wystarczy gdzieś tam zabezpieczyć się. O, samochód spalinowy pojechał. Warto zabezpieczyć się właśnie w takie karty, które, miejmy ogromną nadzieję, umilą Wam niezwykle podróż Waszym samochodem elektrycznym. Pudełko, tak jak widzicie, ładne, także niezwykle miło, a ja zabieram się do zbierania kart i, i pokazywaniu Wam, jak łatwo i miło można podróżować samochodem elektrycznym.
No i najważniejsze pytanie, do czego nam te karty? No pamiętajmy o tym, że wielu użytkowników samochodów elektrycznych ładuje te samochody w domu, więc tak naprawdę te karty mogą Wam zbyt często nie być potrzebne. Ja natomiast robię długie trasy, załaduję się w naprawdę bardzo różnych miejscach i dlatego zależy mi mega na tym, żeby te karty posiadać, bo, bo mega mi to usprawnia właśnie tą dynamikę ładowania. Natomiast na pewno nie jest to must have. Pamiętajcie o tym, że ja tutaj o wielu rzeczach na, na YouTubie opowiadam, ale nie są to takie rzeczy, bez których, bez których się nie obejdziecie. Tym bardziej, że te karty po prostu po ludzku jeszcze kosztują. Kosztuje wysyłka, kosztuje tutaj również wy, wyprodukowanie tej karty. Dlatego, dlatego nie jest to biznes życia dla osób, które w dziewięćdziesięciu pięciu procentach ładują się w domu, ładują się z paneli, czy, czy ładują się w tej niższej, tańszej taryfie energetycznej. Dzięki serdeczne, zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Do zobaczenia, cześć.